Narcyzi sprawiają wrażenie pewnych siebie, niezależnych i przewyższających innych. Jednak ta pozornie niezachwiana fasada często skrywa starannie wykreowany obraz, który chroni ich kruche ego i maskuje prawdziwe słabości. W tym filmie przyjrzymy się ośmiu największym słabym punktom narcyzów, abyś lepiej rozumiał ich zachowanie i skutecznie przejrzał ich manipulacyjne pułapki. Numer jeden. Ukryta niepewność. Na pierwszy rzut oka narcyzi sprawiają wrażenie ludzi niezłomnych, emanują pewnością siebie i nie pozostawiają wątpliwości co do swojej wyższości. Jednak to jedynie iluzja. Pod tą błyszczącą fasadą kryje się głęboko zakorzeniona niepewność, którą za wszelką cenę starają się ukryć. Można to porównać do imponującego budynku wzniesionego na kruchych fundamentach. Właśnie tak wygląda ich obraz samego siebie. Całe ich zachowanie podporządkowane jest jednemu celowi: kreowaniu wizerunku osoby silnej, odnoszącej sukcesy i przewyższającej innych. W rzeczywistości jednak zmagają się z wątpliwościami, lękiem i niestabilnym poczuciem własnej wartości. Ich niepewność często ma swoje źródło w przeszłości, w bolesnych doświadczeniach, odrzuceniu lub traumach, które sprawiły, że zaczęli czuć się niewystarczający. Aby zatuszować tę wewnętrzną słabość, przybierają postawę wyniosłości i arogancji. To ich sposób na unikanie konfrontacji z własnymi emocjami oraz na przekonanie otoczenia, że są odporni na cokolwiek, co mogłoby ich zranić. Ta głęboka niepewność sprawia, że narcyzi są szczególnie wrażliwi na krytykę. Nawet najmniejsza uwaga podważająca ich idealny wizerunek może wywołać gwałtowną reakcję, od gniewu i agresji, przez obronne tłumaczenie się, aż po całkowite wycofanie. W ich świecie nie ma miejsca na przyznanie się do błędów czy słabości, dlatego nieustannie budują wokół siebie mur pozornej doskonałości. Paradoksalnie to właśnie ta obsesyjna potrzeba ukrywania swoich słabych stron jest ich największym punktem zapalnym. Osoba, która dostrzeże tę ukrytą niepewność, może przejrzeć ich maskę i zrozumieć, że ich arogancja to nic innego jak mechanizm obronny. Narcyzi najbardziej obawiają się tego, że ktoś zdemaskuje ich wewnętrzne rozdarcie, bo jeśli ich fasada runie, cały misternie skonstruowany obraz własnej wielkości może się rozsypać. Numer dwa. Uzależnienie od uznania. Choć narcyzi sprawiają wrażenie pewnych siebie i niezachwianych, w rzeczywistości są silnie uzależnieni od akceptacji i podziwu ze strony innych. Ich poczucie własnej wartości nie jest stabilne ani niezależne. Zmienia się w zależności od tego, jak są postrzegani. Wyobraź sobie kogoś, kto istnieje jedynie w oczach innych, kto buduje swoją tożsamość na opiniach otoczenia. Tak właśnie funkcjonuje psychika narcyza.
Pochwały i uwielbienie to dla nich niczym paliwo, które podtrzymuje iluzję ich wielkości. To nieustanne pragnienie uznania zdradza głęboko ukrytą niepewność. Choć mogą wydawać się wyniośli i przekonani o swojej wyjątkowości, ich wewnętrzny świat jest kruchy i zależny od nieustannego dopływu aprobaty. Każdy komplement działa jak chwilowa ulga, chwilowe umocnienie ich ego, lecz ten efekt szybko znika. Wkrótce wraca uczucie pustki, a oni znów rozpaczliwie poszukują kolejnej dawki uznania, by podtrzymać swoje wyidealizowane wyobrażenie o sobie. Ta skrajna zależność od opinii innych czyni ich wyjątkowo podatnymi na ciosy. Krytyka, brak uwagi, a nawet obojętność mogą wstrząsnąć ich wewnętrznym światem. Gdy nie otrzymują ciągłych dowodów na swoją wyjątkowość, wpadają w kryzys tożsamości. Obawiają się bycia niedocenionymi lub niezauważonymi, ponieważ cała ich samoocena opiera się na potwierdzeniu zewnętrznym. Bez niego czują się słabi i pozbawieni znaczenia. Aby zapewnić sobie nieustanny dopływ podziwu, narcyzi często manipulują swoim otoczeniem. Potrafią wykorzystywać urok osobisty, pochlebstwa, a nawet prowokacje, by uzyskać pożądane reakcje i wzmocnić swoje ego. Jednak ta ciągła pogoń za aprobatą nie daje im prawdziwego spełnienia, wręcz przeciwnie, wpędza ich w błędne koło, w którym wciąż muszą zabiegać o kolejne dowody uznania. To nienasycone pragnienie akceptacji jest jedną z ich największych słabości. Kto odmawia im podziwu, odbiera im kontrolę nad ich własnym obrazem siebie, burząc misternie budowaną iluzję ich wielkości. Numer trzy. Brak empatii. Narcyzi są tak pochłonięci własnym światem, że nie potrafią wczuć się w emocje innych. Ich własne pragnienia, cele i potrzeby zawsze stoją na pierwszym miejscu, a uczucia oraz perspektywa otoczenia nie mają dla nich większego znaczenia. Skupieni wyłącznie na sobie, nie są w stanie odczuwać prawdziwego współczucia. Nawet jeśli udają empatię, zazwyczaj jest to jedynie powierzchowna imitacja, narzędzie manipulacji lub sposób na poprawienie swojego wizerunku. Brak zdolności do wczuwania się w emocje innych ujawnia się szczególnie w relacjach międzyludzkich. Narcyzi często ignorują czyjeś troski, bagatelizują cudze problemy lub reagują z wyższością, gdy ktoś szuka u nich wsparcia. Zamiast okazać zrozumienie, potrafią obrócić rozmowę na siebie lub umniejszyć uczucia rozmówcy. Wszystko, co nie dotyczy ich bezpośrednio, wydaje się im zbędne, nieistotne lub wręcz uciążliwe. Taka emocjonalna oziębłość odciska piętno na ich kontaktach z innymi. Ludzie w ich otoczeniu często czują się pomijani, nieważni i niedoceniani. Relacje z narcyzem pozostają powierzchowne, ponieważ brakuje w nich prawdziwej bliskości i głębokiej więzi emocjonalnej.
Zaufanie trudno jest budować w takich warunkach. Jeśli ktoś wciąż czuje się ignorowany lub umniejszany, w końcu zaczyna się wycofywać. Sam narcyz rzadko dostrzega ten problem, ale jego brak empatii nieuchronnie prowadzi do konsekwencji, ponieważ nie potrafi angażować się w autentyczne, pełne zrozumienia relacje, stopniowo traci zaufanie i sympatię otoczenia. W efekcie zostawia za sobą ślad ludzi rozczarowanych i emocjonalnie wyczerpanych, którzy ostatecznie od niego odchodzą. Paradoksalnie, mimo ciągłego pragnienia uwagi i podziwu, narcyz często kończy w głębokiej samotności. Samotności, której nigdy by sobie nie przyznał. Numer cztery. Obsesyjna potrzeba kontroli. Narcyzi nieustannie dążą do pełnej kontroli nad swoim otoczeniem, pragnąc narzucać własne zasady w każdej sytuacji. Nie chodzi im jedynie o subtelny wpływ na decyzje innych. Ich celem jest absolutna dominacja nad każdym aspektem życia, zarówno w relacjach prywatnych, jak i zawodowych. Ich poczucie wartości jest ściśle związane z możliwością dyktowania warunków i manipulowania rzeczywistością zgodnie ze swoimi oczekiwaniami. Każde odstępstwo od ich planu traktują jako zagrożenie, które może podważyć ich autorytet, a w konsekwencji zachwiać całą fasadą, jaką tworzą wokół siebie. Niezaspokojona potrzeba kontroli nie wynika jednak z ich siły, lecz ze słabości, którą ukrywają pod maską pewności siebie i dominacji. W rzeczywistości to strach przed utratą wpływu napędza ich działania. Każda sytuacja, w której nie mają decydującego głosu, każda decyzja podjęta bez ich zgody, a nawet najmniejszy przejaw niezależności otoczenia mogą wywołać w nich gniew, frustrację lub poczucie zagrożenia. W ich oczach utrata kontroli równa się utracie władzy, a to jest dla nich niewyobrażalne. W zależności od sytuacji i własnych mechanizmów obronnych, narcyzi reagują na takie zagrożenie w różny sposób. Czasem przyjmują postawę ofiary, udając niezrozumianych i skrzywdzonych przez niewdzięczne otoczenie. Innym razem stosują agresję, zarówno werbalną, jak i emocjonalną, aby zastraszyć lub upokorzyć osobę, która odważyła się działać wbrew ich woli. Bywa też, że uciekają się do manipulacji, wykorzystując poczucie winy, szantaż emocjonalny czy dezinformację, by odzyskać przewagę nad rozmówcą. Dla narcyza kontrola to nie tylko narzędzie do dominacji, ale również sposób na radzenie sobie z własnymi lękami. Podświadomie wierzy, że jeśli podporządkuje sobie otoczenie, stworzy bezpieczny świat, w którym nic nie zdoła zagrozić jego pozycji. Każdy sprzeciw burzy ten wyimaginowany porządek, odsłaniając kruchość jego ego. Dlatego też narcyzi podejmują coraz bardziej skrajne środki, by odzyskać wpływy. Kłamią, manipulują faktami, zmieniają wersje wydarzeń lub prowokują konflikty, byle tylko zyskać przewagę i przywrócić poczucie kontroli. Ich obsesyjna potrzeba dominacji prowadzi jednak do coraz większych napięć w relacjach.
Osoby z ich otoczenia stopniowo zaczynają odczuwać frustrację, zmęczenie i ograniczenie. Partnerzy w związkach czują się duszeni, współpracownicy przytłoczeni, a przyjaciele wykorzystywani. W pewnym momencie pojawia się naturalna potrzeba dystansu, sprzeciwu lub całkowitego zerwania kontaktu. To dla narcyza prawdziwy kryzys, ponieważ jego największym lękiem nie jest sama utrata kontroli nad ludźmi, lecz to, że ktoś może dostrzec, iż jego władza była jedynie złudzeniem. Jednak zamiast wyciągnąć wnioski i dostosować swoje zachowanie, narcyz interpretuje dystans innych jako niesprawiedliwość, zdradę lub zazdrość otoczenia. W jego świecie to nigdy on ponosi winę za konflikty. Zawsze są one wynikiem błędów i nielojalności innych. Dlatego też zamiast zmieniać siebie, narcyz koncentruje się na znalezieniu nowych sposobów kontroli. Próbuje wzbudzać litość, szuka nowych ofiar, które dadzą mu poczucie władzy lub wraca do dawnych znajomości, by ponownie wciągnąć ludzi w swoją grę. W rzeczywistości jednak ta potrzeba kontroli jest dla niego jak pułapka, w którą wpada raz za razem. Im bardziej próbuje podporządkować sobie otoczenie, tym większy opór napotyka. Im silniej stara się dominować, tym szybciej traci ludzi, których usiłuje kontrolować. W ten sposób wpada w błędne koło. Im większy jego lęk przed utratą wpływu, tym bardziej obsesyjnie go szuka. A im bardziej to robi, tym bardziej niszczy swoje relacje. W efekcie pozostaje z narastającą frustracją i samotnością, które paradoksalnie są skutkiem jego własnych, jego działań. Jeśli masz w swoim otoczeniu narcyza, ważne jest, by nie dać się wciągnąć w jego grę i nie pozwolić mu decydować o twoich emocjach czy wyborach. Ustalanie jasnych granic, zachowanie niezależności i świadomość mechanizmów manipulacji to kluczowe kroki do ochrony przed jego wpływem. Narcyz nie zmieni się pod wpływem próśb ani tłumaczeń. On nie szuka porozumienia, lecz podporządkowania. Dlatego najlepszym rozwiązaniem w długiej perspektywie jest nauczenie się, jak nie poddawać się jego kontroli, a jeśli sytuacja tego wymaga, całkowite odcięcie się od toksycznej relacji. Numer pięć. Zazdrość i obsesyjna rywalizacja. Zawiść i potrzeba nieustannej konkurencji to cechy głęboko zakorzenione w psychice narcyza, które wzajemnie się napędzają. Ich poczucie własnej wartości nie opiera się na obiektywnych kryteriach, lecz wyłącznie na porównaniach z innymi. Nieustannie mierzą swój sukces tym, czy potrafią kogoś prześcignąć. Ta wewnętrzna presja sprawia, że są wyjątkowo podatni na zazdrość. Każda osoba, która zdobywa uznanie, podziw czy odnosi sukcesy, staje się dla nich zagrożeniem. Życie narcyza przypomina niekończący się wyścig, w którym stale dąży do kolejnych osiągnięć. Jednak nie robi tego z pasji ani dla własnej satysfakcji. Jego motywacją jest wyłącznie chęć bycia lepszym od innych. Problem polega na tym, że niezależnie od zdobytych celów nigdy nie czuje się w pełni usatysfakcjonowany.
Sukces, który początkowo wydawał się spełnieniem, szybko traci na wartości, ponieważ zawsze znajdzie się ktoś jeszcze bardziej doceniany, utalentowany lub odnoszący większe sukcesy. Ta niekończąca się pogoń wpędza go w spiralę frustracji i niezadowolenia. Zamiast cieszyć się osiągnięciami innych, narcyz odbiera cudze sukcesy jako cios wymierzony w jego własny wizerunek. Nawet bliscy przyjaciele, rodzina czy partnerzy nie mogą liczyć na szczere gratulacje czy dumę z ich osiągnięć. Zamiast tego narcyz umniejsza ich dokonania, próbuje je podważać lub wprowadza subtelne manipulacje, by osłabić znaczenie cudzych triumfów. Może rzucać uszczypliwe komentarze, lekceważyć osiągnięcia innych lub dyskretnie podkopywać ich pewność siebie. Taka postawa działa destrukcyjnie na jego relacje z otoczeniem. Ludzie z czasem zaczynają dostrzegać, że nie mogą liczyć na wsparcie ani autentyczne zainteresowanie. Narcyz traktuje ich jedynie jako rywali lub narzędzia do budowania własnego ego. W efekcie osoby z jego otoczenia czują się niedocenione, wyczerpane emocjonalnie i w końcu decydują się zdystansować. Ostatecznie, mimo nieustannego pragnienia podziwu i uznania, narcyz zostaje coraz bardziej osamotniony. Podczas gdy inni budują prawdziwe relacje i czerpią radość z własnych sukcesów, on wciąż tkwi w pułapce wiecznej rywalizacji. Zamiast zmierzyć się z wewnętrzną pustką, kurczowo trzyma się iluzji, że musi być lepszy, bardziej podziwiany i bardziej niezwykły od wszystkich wokół. Jednak ta iluzja nie prowadzi do spełnienia, lecz jedynie do narastającego poczucia frustracji, zazdrości i izolacji. Numer sześć. Lęk przed zdemaskowaniem. Za fasadą pewności siebie, którą narcyz starannie kreuje, kryje się głęboko zakorzeniony strach, paniczna obawa przed zdemaskowaniem. Choć na pierwszy rzut oka mogą wydawać się niezwyciężeni, niezachwiani i pełni wewnętrznej siły, w rzeczywistości ich wnętrze jest przepełnione wątpliwościami i niepewnością. Nie ma dla nich większego zagrożenia niż możliwość, że ktoś odkryje prawdziwą naturę ich osobowości, dostrzeże ich słabości i obnaży iluzję doskonałości, którą tak skrupulatnie budują. Aby temu zapobiec, narcyz tworzy perfekcyjnie wykreowany obraz samego siebie. Idealną maskę, za którą ukrywa swoje prawdziwe ja. To nie tylko sposób na oszukanie otoczenia, ale również na oszukanie siebie. Ukrywając własne niedoskonałości, unika konfrontacji z lękiem przed odrzuceniem, krytyką i wewnętrzną pustką, którą czuje, choć nigdy by się do tego nie przyznał. Jednak ta starannie zaprojektowana fasada jest niezwykle krucha. Wystarczy jeden nieostrożny ruch, jedno podejrzenie ze strony otoczenia, by cała konstrukcja zaczęła się chwiać. W sytuacji, gdy pojawia się zagrożenie, że ktoś przejrzy jego mechanizmy manipulacji, narcyz wpada w stan gotowości. Stosuje wszelkie możliwe taktyki, od umiejętnych uników i subtelnych kłamstw po agresywne ataki. Każda próba podważenia jego wiarygodności lub zadania niewygodnych pytań jest dla niego równoznaczna z osobistym atakiem, na który reaguje z przesadną obronnością.
Chęć utrzymania pełnej kontroli nad własnym wizerunkiem jest dla niego tak fundamentalna, że nie cofnie się przed żadną manipulacją, byle tylko uniknąć konfrontacji z prawdą. Strach przed demaskacją nieustannie zmusza go do opracowywania coraz bardziej wyrafinowanych strategii manipulacyjnych. W zależności od sytuacji potrafi przybrać różne role. Może jawić się jako charyzmatyczny lider, człowiek sukcesu, a nawet jako ofiara, jeśli to pomoże mu wzbudzić współczucie i odwrócić uwagę od swoich prawdziwych intencji. Świadomie wikła otoczenie w sieć półprawd i iluzji, starając się, by nikt nie dostrzegł jego rzeczywistej, pełnej lęku natury. Mimo wszystkich tych wysiłków, lęk przed ujawnieniem pozostaje cieniem, który nigdy go nie opuszcza. Presja podtrzymywania doskonałego wizerunku jest miażdżąca, a każda chwila słabości grozi katastrofą. Głód uznania i podziwu, który tak rozpaczliwie odczuwa, to w istocie jedynie sposób na chwilowe zagłuszenie wewnętrznego strachu. Im dłużej trwa w tej iluzji, tym bardziej zbliża się do momentu, gdy prawda wyjdzie na jaw. A kiedy to nastąpi, cała jego starannie skonstruowana rzeczywistość może rozpaść się w jednej chwili, pozostawiając go bezbronnym wobec własnych lęków, przed którymi tak długo uciekał. Numer siedem. Brak świadomości siebie. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech narcyza jest jego całkowita niezdolność do szczerej autorefleksji. Nie patrzy na siebie z dystansem, lecz trwa w błędnym kole samooszukiwania i nieustannego potwierdzania własnej wyjątkowości. Krytyka, nawet jeśli jest całkowicie uzasadniona, nie ma na niego wpływu. Odrzuca ją natychmiast, ponieważ nie chce ani nie potrafi przyznać się do własnych słabości. Nawet gdy jego działania mają wyraźnie destrukcyjny charakter, zarówno dla niego samego, jak i dla otoczenia, zawsze znajdzie usprawiedliwienie dla swoich decyzji i będzie ich zaciekle bronił. Ponieważ nie dopuszcza do siebie myśli, że mógłby się mylić, wciąż powtarza te same błędy. Zamiast wyciągać wnioski z przeszłości, stosuje mechanizmy wyparcia i racjonalizacji. Każda sytuacja, która mogłaby wskazywać na jego porażkę, zostaje przekształcona w opowieść, w której to on jest albo ofiarą niesprawiedliwego traktowania, albo niezłomnym autorytetem, który zawsze ma rację. Nieumiejętność zmierzenia się z rzeczywistością sprawia, że tkwi w tych samych schematach i nie jest w stanie się rozwijać. Brak świadomości siebie przejawia się także w całkowitym odrzuceniu odpowiedzialności. Narcyz konsekwentnie wypiera się własnych błędów lub zrzuca winę na innych. W jego oczach źródłem problemów nigdy nie jest on sam, lecz ludzie wokół niego. Zawsze znajdzie winnego. Może to być współpracownik, partner, przyjaciel, a nawet los. Ta strategia pozwala mu unikać niewygodnych prawd, ale jednocześnie uniemożliwia jakikolwiek rozwój osobisty. Niechęć do brania odpowiedzialności oraz brak gotowości do zmiany utrudniają mu budowanie głębokich i wartościowych relacji. Konflikty z otoczeniem często się nasilają, ponieważ narcyz nie potrafi komunikować się na równych zasadach i ucieka od wszelkiej samokrytyki. Każda próba zwrócenia mu uwagi na jego błędy kończy się oporem, a nawet agresją. Zamiast zastanowić się nad swoim zachowaniem, woli zdyskredytować osobę, która od- odważyła się go skrytykować i zmusić ją do obrony. Ostatecznie ta niezdolność do autorefleksji prowadzi do zamkniętego kręgu oskarżeń i usprawiedliwień. Narcyz pozostaje w stagnacji, niezdolny do zmiany, podczas gdy jego otoczenie stopniowo się od niego oddala, zmęczone ciągłymi konfliktami i manipulacjami. Jednak zamiast dostrzec w tym konsekwencje własnego postępowania, interpretuje dystans innych jako dowód ich zawiści, niesprawiedliwości lub błędnego osądu. W ten sposób błędne koło się zamyka. Życie w iluzji własnej nieomylności, gdzie to zawsze inni są odpowiedzialni za wszelkie niepowodzenia. Numer osiem. Nadwrażliwość na krytykę. Choć narcyz na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie pewnego siebie i niezachwianego w swojej postawie, w rzeczywistości skrywa ogromną wrażliwość na jakąkolwiek krytykę. Nawet najmniejsza uwaga, która nie pasuje do jego wyidealizowanego obrazu siebie, może wywołać gwałtowną emocjonalną reakcję. Każdą, nawet najbardziej konstruktywną czy życzliwą opinię odbiera jako bezpośredni atak na swoje ego. Zamiast potraktować ją jako okazję do refleksji, postrzega ją jako zagrożenie, któremu należy się natychmiast przeciwstawić. Paradoksalnie, sam narcyz nie ma problemu z krytykowaniem innych. Często wydaje surowe osądy, nie szczędzi uszczypliwych komentarzy i rzadko przejmuje się uczuciami swoich rozmówców. Jednak gdy sytuacja się odwraca i to on staje się obiektem krytyki, reaguje nadmierną drażliwością. Może okazywać urażoną dumę, demonstracyjną obojętność lub wręcz przejść do ataku. Nawet neutralna uwaga potrafi zostać przez niego odebrana jako poważne zagrożenie dla jego autorytetu i wizerunku. Ta skrajna nadwrażliwość odsłania jedną z największych słabości narcyza. Jego pozorne poczucie własnej wartości jest w rzeczywistości niezwykle kruche. Wystarczy jedno krytyczne słowo, by ujawniły się jego wewnętrzne lęki i niepewność. Aby tego uniknąć, często deprecjonuje swoich krytyków lub próbuje ośmieszyć sytuację. Jeśli to nie wystarcza, by uspokoić zranione ego, ucieka się do bardziej skrajnych działań, teatralnych prób dowartościowania siebie lub agresji wobec otoczenia. Choć stara się kreować na silną i niezależną osobę, w głębi duszy jest niezwykle podatny na zranienia. Jego dążenie do dominacji i kontroli to jedynie sposób na ukrycie wewnętrznych kompleksów. Manipuluje i podporządkowuje sobie innych, by czuć się lepszym, lecz kiedy sam znajdzie się w ogniu krytyki, jego fasada zaczyna się kruszyć. Właśnie tu tkwi jego największa słabość. Nie potrafi skonfrontować się z własnymi błędami, ani zaakceptować swoich niedoskonałości.
Jeśli masz do czynienia z narcyzem, nie pozwól, by jego pozorna pewność siebie cię przytłoczyła. Jego arogancja to jedynie tarcza chroniąca przed własnymi lękami. Nie jesteś gorszy i nie zasługujesz na to, by być poniżanym czy manipulowanym. Najskuteczniejszą ochroną przed takim człowiekiem jest całkowite odcięcie się od niego. Nie próbuj go zmieniać ani przekonywać do dostrzeżenia jego błędów. To tylko doprowadzi do kolejnych konfliktów. Zamiast tego najlepszym rozwiązaniem jest wyznaczenie wyraźnych granic i zakończenie relacji raz na zawsze. Na zakończenie mam dla Ciebie dwa nagrania, które pomogą Ci lepiej zrozumieć filozofię stoicyzmu. Jeśli to wideo Ci się podobało, zostaw w komentarzu pięć. Jeśli nie, napisz zero, bym wiedział, jak ulepszyć przyszłe treści. Jeśli nasz content jest dla Ciebie wartościowy, rozważ subskrypcję kanału. Tworzymy go z myślą o Tobie. Twoja opinia jest dla nas ważna, więc koniecznie podziel się nią w komentarzu. Czytam je z przyjemnością i chętnie na nie odpowiadam. Dbaj o siebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Trzymaj się i niech Bóg Cię błogosławi.